Cześć wszystkim, witajcie, z tej strony Recezio i witajcie w kolejnej recenzji, a nowym subskrybentom chcę podziękować za subskrypcję. Jeśli nie subskrybujesz jeszcze mojego kanału, to zapraszam Cię do subskrypcji, aby być na świeżo z materiałami, filmami i wszystkim, co tutaj dostępne będzie na tym kanale, oraz zapraszam Cię do wsparcia tego kanału, gdyż od Ciebie może zależeć to, czym szybciej będą się pojawiać materiały oraz lepsze jakościowe filmy, więc zapraszam Was do tego serdecznie oraz z góry Wam dziękuję. A teraz zbędnie nie przedłużając, zapraszam Was do recenzji. A dzisiaj nagramy sobie aktualizację programu Movavi Video Editor 2025. Materiał ten nie jest sponsorowany. Najpierw może przyjrzyjmy się zmianom, jakie są w samym programie. Od strony użytkownika to to, że znalazła się aktualizacja naszej osi czasu, czyli mamy tutaj właśnie szybkie przewijanie. Możemy sobie włączyć bądź wyłączyć, ja sobie to włączę. No i dzięki czemu będziemy mogli szybko pracować na naszym programie. Co ciekawe, też są tutaj aktualizacje takie, no można powiedzieć, wizualne. Na przykład możemy sobie kliknąć i tutaj mamy suwaki. Są poaktualizowane, na przykład tekst. Jeżeli sobie klikniemy tutaj na ten tekst, kontrolem sobie tutaj przybliżymy dwa razy i możemy pisać coś sobie, czym jest program 7zip, to akurat może nie, ale na przykład czym jest program, czym jest program Omni, na przykład Omni, albo OM. I teraz tak, mamy możliwości dodania kolorów. Bardzo ładna paleta została tutaj dodana. Mamy tło, mamy kontury. Kontury to jest też nowość w tym programie i cienie. No i możemy zapisać swój szablon. Jeżeli nie chcemy na nowo ciągle tego kopiować, to zapisujemy jako szablon i wtedy będziemy mogli mieć taki napis. Napis z tłem zapisz. No i mam to wszystko w szablonach. Tu mam wszystkie szablony moje i mogę dzięki temu sobie w sposób prosty, łatwy, o proszę bardzo, dodawać nowe rzeczy. To jest spore ułatwienie, to sobie na razie skasuję. Co jest jeszcze tutaj nowego? Może przejrzyjmy sobie, co producenci zaimplementowali w tym programie. I teraz tak, jesteśmy na oficjalnej stronie Movavi Video Editor 2025. Przejrzyjmy się teraz nowościami, jakie są. Czyli tak, co nowego? Automatyczne napisy jednym kliknięciem, pozwól AI szybko konwertować mowę na tekst i automatycznie tworzyć napis do filmów. Ok, mowy jeszcze nie nagrałem w tym filmie, ale jest pewnie taka możliwość, pewnie będziemy mogli sobie gdzieś tutaj wziąć prawy przycisk myszy, narzędzia audio i tutaj gdzieś będzie taka opcja, autokorekcja dźwięku to może nie, może tutaj na wideo, chociażbym musiał mieć głos. Na razie tego głosu nie nagrałem, więc nie mam tego lektora, ale pewnie będzie taka możliwość. Tak jak tutaj jest podobna możliwość, na przykład podkreślanie i ukrycie i tutaj też są SI, czyli AI. Tak samo będzie to w przypadku tutaj, jeżeli będę miał głos. Na chwilę obecną jeszcze tutaj tego głosu nie nagrałem. I teraz tak, zobaczmy dalej nowości. Podgląd efektów po najechaniu, no to to, co Wam pokazywałem przed chwilą, czyli to ten suwak nam się rusza. Efekty filmowe dla Twoich filmów, czyli pewnie jakieś błyskawice, jakieś efekty. Tryb mieszania, może zobaczmy sobie te efekty, jak już tutaj jestem. Gdzieś to będzie chyba gdzieś tutaj. Jeszcze sobie chwilę to zobaczymy. Gdzie są te błyskawice? Tak je obiecane. To są naklejki, to może nie, ale gdzieś tutaj to powinno być. Filmowe. No, trzeba byłoby to trochę tego poprzeglądać, nawet nie mam tego chyba pobranego, ale widzicie, są te efekty, udało się ten efekt tutaj, można byłoby nawet go nałożyć, przyciągnij, upuść. Sprawdźmy sobie, będzie chyba na początku, jak sobie to odpalę. No i widzicie, tak to wygląda, czyli jest zastosowany efekt. Jakby chciałbym to usunąć, dwa razy klikam, efekty, śledzenie ruchu, nie mam tego, ale gdzieś ten efekt powinien być. Tu jest obrót, to nie, coś tutaj, a tu jest efekt. Czyli nowość jest w tym programie, bo kiedyś dawno temu wchodziło się dwa razy, przyciskało się i od razu się na efekty brało, a tutaj widzicie, jest dodane przejście na tym wideo i jest ten efekt. Możemy zmienić czas trwania efektu, ja sobie to po prostu deletem wezmę, usunę. Dobrze, sprawdźmy, co jest dalej nowości w programie. Tryb mieszania dla każdej treści, nakładaj swoje filmy, zdjęcia, nawet klatki bez wysiłku, aby uzyskać różne efekty wizualne. Ok, dobra, sprawdźmy sobie, czy to mamy. Narzędzia wideo pewnie tutaj będzie gdzieś. I teraz tak, powinno być korekta koloru. No pewnie chodzi o to. Tryb ręczny, no i będę mógł sobie tutaj pozmieniać. Tak, pozmieniać, dodać kontrast, nasycenie, barwę i takie tam rzeczy. Na razie ja sobie to może domyślnie zrobię. Jeszcze mamy takie presety różne. Ja na razie z tych presetów nie będę korzystał.
Dobrze, zobaczmy sobie dalej, co słychać w programie, jakie nowości. Czyli tryb mieszania sobie tutaj w zasadzie to była gradient, a nie mieszanie. To jeszcze popatrzę sobie na tym mieszaniu. Zobaczmy. Korekcja kolorów, zastosowane efekty, podkreślenie, ukrycie, chroma key, wykrywanie scen, zastosowane efekty ogólne. O, to jest tutaj tryb mieszania. No trochę tego jest, czyli pewnie to zadziała z drugim wideo. Jak sobie to skopiuję, Ctrl C i tutaj sobie gdzieś wkleję, Ctrl V, na górę dam. Tą warstwę tutaj delete'em sobie skasuję i tutaj zastosuję sobie ten tak zwany tryb mieszania, czyli na przykład ekran damy, a tutaj damy na normalny, zwykły. Tylko że to trochę powinno się różnić wideo, żebym... O, widzicie, teraz już widać zmianę na tym wideo, czyli można by było użyć w trybie mieszania takiej tak zwanych przejść, które możemy sami sobie stworzyć. I dzięki czemu, widzicie, jest różnica. Skasuję sobie to. O, coś poszło nie tak. Może przesunę. Tak to wygląda. Czyli gradient już zobaczyliśmy. Mamy zmodernizowaną oś czasu, to też widzieliście to cięcie jednym kliknięciem. Możemy łatwo przycinać. Zobaczmy sobie na przykład pod B, albo jak to woli, tutaj możemy sobie wybrać, no i tniemy sobie co tam chcemy, więc to też wszystko dobrze nam działa. Śledzenie ruchu oparte na AI. Śledzenie ruchu to już to kiedyś sprawdzałem. Usuwanie tła oparte na AI, usuwanie szumu oparte na AI, czyli z audio, korekta kolorów to już Wam wcześniej pokazywałem, efekty nakładki to już też. No i nasze najlepsze efekty na wyciągnięcie ręki. Zobaczmy sobie jeszcze śledzenie do ruchu. Do śledzenia ruchu będę potrzebował czegoś, co się będzie ruszało. Na przykład tutaj sobie wezmę, utnę. Tylko że tutaj na tym wideo zazwyczaj nie będę miał tego, że się będzie ruszało, ale mogę Wam pokazać, jak to będzie można zastosować. Czyli tutaj pewnie wykrywanie scen będzie nie. Wykrywanie scen to nie. Oho, tutaj mamy to usunięcie tła za pomocą AI. Możemy sobie, załóżmy, sprawdzić to. No to trochę przejdzie nam czasu, ale zobaczmy, jak ta funkcja działa na tym klipie podstawowym. Zaraz sobie to sprawdźmy. Jeszcze mamy opcję precyzyjną, ale zależy nam na szybkości, ponieważ nagrywam to wideo i powinno to dobrze przejść. I co? Usunęło się tło? No, coś tam się chyba usunęło. Dobra, usunęło się. Ctrl Z. Wracam. Wykrywanie scen. Sprawdźmy to jeszcze tutaj. Zwolnione tempo to nie to.
O, śledzenie ruchu. To jest właśnie to co nam na ten temat zależy. I na przykład bym chciał sobie zaznaczyć tą maską śledzenie ruchu. Czyli tak, trzeba było, musiałbym zaznaczyć coś, śledź na przykład i puścić. O, widzicie? Śledzenie ruchu działa na tej zasadzie, że jeżeli ja ruszam sobie tam coś kamerą, no to w tym momencie ten kwadrat pozostaje. On po prostu pozostaje na tej osi, co tutaj widzicie. No bardzo fajna sprawa, jeżeli chodzi o takie efekty. Jeszcze sobie tutaj wezmę, dwa razy kliknę efekty i to sobie usunę, bo nie potrzebuję tego w tym projekcie. No i przydałoby się jeszcze to usunąć. Więc z takich podstawowych zmian, co tutaj widzicie na stronie Movavi Video Editor, już omówiłem. Tutaj już jest podsumowanie takie. Jeszcze może sprawdźmy sobie, jakie są wymagania sprzętowe, systemowe. Czyli niewielkie, bo tutaj mamy procesor, system operacyjny, karta graficzna, rozdzielczość, czyli i RAM 2 GB. I teraz tak, program możemy sobie kupić za 78,90, ale to jest oferta roczna. Trochę drogo, powiem szczerze. Dożywotnio też moglibyśmy sobie to kupić. Ale jest jeszcze inna opcja, taka no bardziej można rozsądniejsza. A mianowicie jest taka opcja, że idziecie sobie na stronę G2A i tutaj możecie kupić sobie jak najbardziej legalny klucz do Movavi Video Editor 2025. Klikamy sobie w to i taką roczną licencję, no niby lifetime, bo dożywotnia jest w zasadzie, ale ona jest roczna, bo Movavi wydaje swój edytor co roku, więc pewnie za rok będzie 2026, więc też będzie można pewnie kupić za 128 zł. Oczywiście, jeżeli macie G2A+, czyli wykupioną tutaj taką usługę comiesięczną, że tam 14 zł płacicie i macie tańsze programy. Oczywiście programy są legalne, bo autoryzujecie poprzez programy Movavi i wszystko macie na legalu. I tutaj są najlepsze ceny, jeżeli chodzi o oprogramowanie czy jakiekolwiek inne gry. A jeżeli byście chcieli sobie zakupić przez Movavi, gdzie tutaj trochę jest drogo według mnie i co miesiąc czy tam co roku płacić, to dla mnie wygodniejszą opcją jest, żeby kupić sobie poprzez G2A i wtedy mam legalny klucz do tego edytora. A wy dajcie znać, co myślicie o tym programie. Jeżeli Wam się podoba materiał, zostawcie kciuka do góry, zasubskrybujcie kanał oraz zostawcie komentarz, z jakiego oprogramowania korzystacie. Ja głównie rzecz biorąc, tak jak mówiłem wtedy w Movavi Video Editor 2024, to było to, że ten edytor wziąłem ze względu na to, że chcę nagrać lektora bez problemu. O, tutaj nawet macie lektora i można byłoby zastosować właśnie AI, autokorekcja dźwięku, ulepszenie nagrywanie, studio nagrań.
I zapewne, o, jest eliminacja szumu, ramki szumów, podgłosy. No, jest tego dużo. I wracając do tematu, nie mogłem w DaVinci Resolve nagrać lektora. Coś tam się pierdzieliło z tymi moimi interfejsami zewnętrznymi, jakoś to nie współgrało. A teraz w tym programie po prostu nie mam tego problemu. Idę sobie na plusik, może na import, biorę nagraj audio, wykrywa mi, jakie mam interfejsy, klikam sobie tutaj na 99, zrobię 38, nagrywanie, rozpocznij i wtedy mi cały projekt idzie i wtedy mogę dograć sobie i nie mam nic, żadnych problemów, ten program mi nie robi z synchronizacją na przykład tutaj ścieżki dźwiękowej z ścieżką filmową. Więc jak najbardziej ten program polecam.